Hej, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 22 grudnia, musiałam się chwilę zastanowić, żeby się upewnić. I mamy gdzieś okolice 12. Ja w sumie dzisiaj mam zajęcia, ale tak nie do końca. To znaczy miałam już na przykład angielski, ale w sumie dzisiaj na angielskim tylko zaznaczaliśmy obecność i mamy wysłać zadania, ale one są do zrobienia do stycznia, więc ja na razie ich jeszcze nie robię. Za jakieś pół godziny, niewiele ponad pół godziny zaczynam jeszcze jeden wykład i to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zajęcia. Normalnie w środę mam jeszcze ćwiczenia zaraz po wykładzie, ale w tym tygodniu ze względu na to, że zaraz mamy święta, są odwołane. Także tak wygląda taki mój typowy dzień jako studentki prawa na piątym roku, gdy wszystko mam zdalnie. Ja wczoraj w końcu zebrałam się do przedłużenia ważności mojego konta bibliotecznego i planuję w tej przerwie pomiędzy właśnie świętami a Sylwestrem siąść do pisania pracy magisterskiej. Dzisiaj też jadę do biblioteki po kilka książek, bo właśnie zamówiłam, także dzieje się. Ale co to jest? I czemu ja tutaj siedzę w ogóle na podłodze w innym zupełnie miejscu? Otóż jest to ogromna, gigantyczna, wielka paczka, której nie jestem w stanie unieść, z Zalando, z błędu cenowego, który był w tamtym tygodniu. Dlatego, że właśnie na Zalando bardzo często zdarzają się błędy cenowe, gdy produkty danej marki nie są przewalutowane. I tak było w tym przypadku. Ja mam jeszcze za tym pudełkiem, <laughs> mam niespodzianka, drugie pudełko. Chodzi mi o to mniejsze, tam są ozdoby świąteczne, o tam. <laughs> Ale tutaj są jeszcze dwa pudełka z butami, one przyszły wczoraj, a tutaj przyszła dzisiaj cała reszta. Tak wielkiej paczki chyba jeszcze nie dostałam w życiu. <laughs> Ale tak, był właśnie błąd cenowy w tamtym tygodniu i właśnie kilka marek z butami było w bardzo, ale to bardzo korzystnych cenach, bo te buty wychodziły pomiędzy 30 a 40 zł. Jedne botki kupiłam nawet za 27 i pasują idealnie, są śliczne. I powiem szczerze, ja zamawiałam te buty z myślą, że na pewno ich nie wyślą, że to zamówienie anulują, dlatego też zamówiłam za pobraniem na wszelki wypadek, żeby po prostu nie mieć zamrożonych pieniędzy, ale o dziwo, te buty wysłali. W piątek to wszystko miało miejsce, wczoraj, czyli w poniedziałek już miałam pierwszą przesyłkę, no i dzisiaj we wtorek mam drugą. Zamówiłam łącznie 10 par. Wiem, że to sporo, ale przede wszystkim nie wszystkie są dla mnie. Dwie pary są dla mojego narzeczonego i z tych 8 par, które zamówiłam dla siebie, po dwie pary tak jakby zdublowałam, zamówiłam dwa różne rozmiary, dlatego że nie byłam pewna, czy będę miała rozmiar 36 czy 37, bo ja z reguły jestem właśnie pomiędzy tymi rozmiarami. Przy tak tanich butach nie chciałam ryzykować, tym bardziej, że są jedne takie dłuższe kozaki, na których bardzo mi zależy i nie mogłam zaryzykować, że nie będą pasować. Inaczej ustawię kamerę, żeby Wam lepiej to wszystko pokazać i otwieramy. Dobra, ustawiłam Was tak, może nie będzie źle. Udało mi się też odedrzeć naklejkę z adresem, także mogę Wam spokojnie pokazać całe to pudełko.
Ja bałam się w ogóle, jak to będzie wyglądać i jak to <laughs> będzie duże. I bałam się, że pan kurier mi tego nie wniesie na trzecie piętro, bo nie mamy żadnej windy ani nic. Muszę to otworzyć. Ojejku, to będzie ciężkie do pokazania wam w taki sposób jednak. Odłożę te buty na bok i zaraz wam pokażę te dwie pary, które już przyszły, dlatego że z tych butów, które już przyszły, jedne, tak jak mówiłam, są super, pasują idealnie, ale niestety drugie są małe, także będę próbowała je sprzedać na Vinted. Nawet dzisiaj je planuję wystawić. Podam wam gdzieś nazwę mojego Vinted, jakbyście były zainteresowane. To pudełko zajmuje cały kadr. Jest tak wielkie. Dobra, od czego by tu zacząć? Tu mamy przede wszystkim naklejkę zwrotną i te szeleszczące woreczki, które odłożę na bok. Dobra, chyba wszystko wyciągnęłam. Wiem już, co jest tutaj. Tu są te kozaki, o których mówiłam. Taram! Pokażę wam je. Aha. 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 Czy wy to widzicie? <laughs> One mają jeszcze to zabezpieczenie. Jeśli tak będzie na każdym tym bucie, to życzę sobie powodzenia. I to jeszcze 36, a 36 pewnie będą na mnie za małe i będę chciała je sprzedać. Kurczę. No dobra, zobaczymy. Tak się prezentują. I tutaj mają po prostu cały zamek przez całą długość. Ogólnie wyglądowo mi się bardzo podobają. Ale no <laughs> to zabezpieczenie mnie rozwaliło. Tak jak widzicie, one tutaj z tyłu mają taką jakby taki neoprenowy materiał, coś takiego. No a tutaj jest po prostu ala skórzany materiał. To nie są buty skórzane, to jest wszystko imitacja skóry, że tak powiem. Zobaczymy, czy na jeszcze którychś tak się stało. Wyciągam te jedne na bok i zobaczymy. Te same, tylko w rozmiarze 37, tak jak mówiłam, no zajmują sporo miejsca w tej paczce. I tutaj już klipsa nie ma. No i jakby tutaj no nic ciekawego, tak jak mówiłam, po prostu te same buty. Kosztowały 34 zł. Także ja w ogóle jeszcze na to zamówienie miałam 10% rabatu, bo zapisałam się do newslettera. Także w ogóle wyszły w takim razie nawet za 30 zł i kilka groszy. Okej, idźmy dalej. Tu wiem, że są na pewno buty dla mojego narzeczonego.
Które zamówił, ale bardzo, bardzo prawdopodobne, że będą na niego małe. Zobaczymy. Tak się prezentują takie botki. I one kosztowały też około 30 zł. Są naprawdę spoko, ale no wydaje mi się, że będą małe. Także zobaczymy. I te wszystkie buty tak w ogóle kosztowały później, jak patrzyłam rano w sobotę, ponad 100 zł. Także i nawet chyba te botki właśnie, które wam pokazywałam męskie, one kosztowały 200. Także no to jest w ogóle hit. Te wszystkie czerwone pudełka są moje, tutaj jest jeszcze inne pudełko pod spodem i to są też buty dla mojego narzeczonego. I tutaj domyślam się, że jest też ta sama para, tylko w innym rozmiarze. I są właśnie takie mokasyny, o ile dobrze myślę, o ile dobrze mówię. Ja w takich butach często chodzę latem, wyglądają naprawdę porządnie zrobione, także jestem bardzo zadowolona. Pokażę wam trochę bardziej z bliska. No wiem, że po prostu będę w dużo takich chodzić i na pewno się nie zmarnują. I też ta wkładka jest w ogóle taka tutaj <laughs> napuchnięta jakby, taka wyprofilowana ładnie. Także mogą być serio, serio wygodne. I kosztowały mnie, uwaga, uwaga, 19 zł. Także no naprawdę. I to jest rozmiar 37 i wydaje mi się, że naprawdę z tych wszystkich butów ja po prostu będę miała 37. I tutaj, tak jak mówiłam, są jeszcze buty dla mojego narzeczonego jedna. I tak się prezentują, takie wyższe trampki tutaj na zamek. I tutaj takie. One akurat może będą pasować. Może. One też kosztowały chyba z 30 kilka złotych. A normalnie później na stronie też pamiętam, że kosztowały ponad 200. I tutaj tak samo też nie było żadnego zabezpieczenia, więc po prostu mi się te felerne jedne udały. No i tutaj, tak jak mówiłam, są te same, tylko po prostu w rozmiarze 36. I tutaj mam dwie pary jeszcze botków i jedne są w rozmiarze 36, jedne w rozmiarze 37. Nie mogłam się zdecydować, które wybrać, więc uznałam, że po prostu wezmę jedne w takim rozmiarze, jedne w takim i te, które będą pasować, zostawię i tyle. Te w ogóle mają inny tutaj wzorek na pudełku, nie wiem czemu, ale zobaczymy. I to są buty chyba w rozmiarze 36 i rzeczywiście wydaje mi się, że no moja stopa może w to nie wejść. Tak się prezentują, są takie motocyklowe. Podobają mi się, ale jestem ciekawa tych drugich, które Wam zaraz pokażę. Wiem po prostu, że w sumie te kozaki są w dość podobnym stylu, także Nie będzie mi aż tak przykro chyba, jak nie będą pasować. I te drugie, nad którymi bardzo się zastanawiałam, dlatego że one mogą być albo super, albo mogą być tragiczne. Zobaczymy. W ogóle mi już jest tak niewygodnie, bo muszę się tak <laughs> schylać nad tym pudełkiem. I te są w rozmiarze 37, także teoretycznie one powinny na mnie pasować, przynajmniej tak na oko. Chyba bardziej mi się podobają. Ale boję się, że tutaj mogą być szerokie, bo ja mam dość wąską tutaj kostkę. Ale podobają mi się. Starałam się wybrać takie buty, które w miarę do wszystkiego będą mi pasować. I tak, mam nadzieję, że będą dobre. Są takie trochę bardziej w moim stylu, mam wrażenie. Także tak się prezentują. I zaraz będę je mierzyć. I pokażę Wam jeszcze te dwie pary butów, które przyszły wczoraj. Ok, i ustawiłam po prostu to pudełko z wczoraj, które przyszło, na tym pudełku dzisiejszym i pokażę Wam w taki sposób te buty z wczoraj. To jest właśnie, tak jak widzicie, ta sama firma Polaris. I to są te buty, które są na mnie niestety małe i je będę właśnie sprzedawać. To znaczy są na mnie dosłownie takie na styk, ciężko mi je zapiąć. Jest mi strasznie niewygodnie i musiałam sobie trochę odsunąć te pudełka. Dobra, więc tak prezentują się te botki. Ja w ogóle byłam święcie przekonana, że one mają tą gumkę z obu stron, ale nie. Z drugiej strony mają po prostu zwykły zamek. I tutaj jest też znaczek marki, takie P. I ten brąz jest właśnie taki niejednolity, on w niektórych miejscach jest jakby delikatnie ciemniejszy. No po prostu te buty są ładnie zrobione. I no troszkę mi szkoda, nie powiem, że nie, że na mnie nie pasują. No i tak wyglądają. To jest właśnie rozmiar 36, który niestety jest na mnie zbyt ciasny. I mimo, że jest mi szkoda, że te buty na mnie nie pasują, to mam jeszcze buty drugie, które są tutaj w tym fioletowym pudełku. To jest firma Butigo. Coś tutaj mi poleciało. I powiem szczerze, bardziej się cieszę, że jednak te na mnie pasują, dlatego że to są takie najzwyklejsze w świecie czarne botki. Ja już je mierzyłam i na stopie leżą naprawdę, naprawdę ślicznie. One tutaj z obu stron mają gumkę, bardzo ładnie wchodzą, nie mam z nimi takiego problemu, jak mam z moimi botkami z Gino Rossi, których nie jestem w stanie ściągnąć. Naprawdę potrzebuję sobie usiąść, żeby je ściągnąć. A tutaj wszystko wchodzi bez problemu.
I mają też taki ciekawy dość czubek, bo one są takie jakby delikatnie tutaj prosto zakończone i to nie jest taki standardowy, zaokrąglony czubek, ale pewnie tego nie widać. Tak czy siak, wydają się naprawdę bardzo wygodne i tak samo też dość porządnie wykonane i kosztowało mnie 27 zł, także <laughs> w ogóle hit. No naprawdę, są przepiękne i bardzo się cieszę, bo na nich właśnie mi zależało, żeby na mnie pasowały. I tak prezentują się już te pudła z butami. Ja zaraz je poprzymierzam i uciekam na wykład, ale pomyślałam, że jak tak pokazuję Wam już buty, to pokażę Wam jeszcze jedne, które w ostatnim czasie kupiłam. I to są właśnie buty z Ryłko, które są moimi nowymi zimowymi butami. Tylko przejdę sobie na łóżko, żeby móc Wam je lepiej pokazać. Moje obecne zimowe buty mam chyba od liceum, no i już swoje wysłużyły i zaczyna być to po nich widać. Tutaj mam pod spodem papierki do zwrotu w razie czego, ale na pewno zwracać ich nie będę, bo już w nich zaczęłam chodzić. I to są buty, z którymi troszkę zaryzykowałam. To znaczy, ja chciałam je przymierzyć stacjonarnie w Ryłko, bo je raz widziałam, ale nie wiem czemu w końcu ich nie przymierzyłam. Zobaczyłam tylko, że są. To była jeszcze taka faza, że ja się zastanawiałam, czy w ogóle je kupić, ale nie ma żadnych innych zimowych butów, które by były tak idealne jak te, dlatego że moje obecne zimowe buty to jest dosłownie to samo, tylko w mniej eleganckiej wersji. Są trochę szersze, mniej mają obcasu. Ja chciałam takiego delikatnego obcasika, taki trochę słupek, żeby był stabilny, ale żeby też było lekkie takie podwyższenie. Ja jestem też dość niska. Nie wiem właśnie, jak Wam je dobrze pokazać, ale tak, tutaj są właśnie na zamek, tutaj mam powtykane papiery, tutaj mają logo na języku, elementy, dodatki wszystkie metalowe mają złote, co też jest super. Strasznie mi się podobają, to jest idealnie to, czego szukałam. Byłam w nich dosłownie raz, no i to nie jakoś bardzo długo, ale wiem, że to jest po prostu idealnie to, o co mi chodziło i ja zaryzykowałam z nimi i kupiłam je właśnie na Zalando, bez tak naprawdę mierzenia ich wcześniej. Po prostu stwierdziłam, że skoro w Ryłko, z tego co mierzyłam, z reguły mam 36, bo mierzyłam powiedzmy, że w podobnym stylu buty, żeby po prostu zobaczyć, jaki rozmiar by mi pasował. I po prostu strzeliłam w tym 36 i pomyślałam, że spróbuję, najwyżej zwrócę. Ja też miałam jeszcze kartę podarunkową do Zalando na 50 zł i miałam jeszcze z okazji chyba urodzin na Zalando, dostałam kupon na 60, więc te buty wyszły mi za 289 chyba. Normalnie kosztują 400 zł, tyle bym nie dała za buty, chyba tak drogich butów nawet nie mam. Ale za 289 na buty, które posłużą mi na pewno dobrych kilka sezonów, no to uważam, że warto. Okej, więc ja tak jak mówiłam, lecę już na wykład, lecę też jeść śniadanie, bo jeszcze tego nie zrobiłam, bo tak się zajęłam czekaniem na tą przesyłkę. I będę też dzisiaj edytować film. Jedziemy na już takie naprawdę ostatnie przedświąteczne zakupy. Tak właściwie głównie poodbierać jakieś rzeczy. Ja miałam jeszcze plan, żeby kupić sobie kalendarz właśnie też na święta, dlatego że losujemy się u mojego narzeczonego właśnie Na prezenty i chciałam właśnie dostać kalendarz, ale jeszcze nie znalazłam takiego, który by mi pasował, więc ja lecę na wykład i lecę ogarniać już takie ostatnie świąteczne, przedświąteczne sprawy i odezwę się do Was później.
Hej, my już wróciliśmy i mamy już tak właściwie praktycznie 23 grudnia, dlatego że jest 10 po północy, tego nie widzicie, ale tak, jest 10 po północy, więc tak właściwie mamy już 23 grudnia. I tak, my wróciliśmy z zakupów i od razu zaczęliśmy robić kolację i ogarniać jakieś rzeczy, więc w sumie nie było kiedy nagrywać. Ja nie kupiłam dalej swojego prezentu, także jutro jeszcze najprawdopodobniej podejdę rano do galerii. To jeszcze muszę jutro ogarnąć, muszę się oczywiście spakować, co zrobię też, zacznę robić zaraz. I oczywiście na pewno będę kończyć rano. Byłam też w bibliotece, tak jak Wam mówiłam, odebrać książki do mojej pracy magisterskiej, bo mam plan w przyszłym tygodniu w końcu przysiąść i zacząć pisać. Ja, tak jak już mówiłam w którymś dniu vlogmasu, piszę pracę magisterską o separacji, a dokładniej o przesłankach orzeczenia i zniesienia separacji, także wszystkie te książki właśnie o tym są. W ogóle nie powiedziałam Wam jeszcze, jeśli chodzi o te buty, które widzieliście przed chwilą w filmie, to udało mi się odczepić, a właściwie mojemu narzeczonemu udało się odczepić tego klipsa z tego jednego buta, a z tych botków, z których mówiłam, że z jednych mam rozmiar 36, a z drugich 37, te, które mówiłam, że właśnie <laughs> będą pewnie na mnie dobre, rzeczywiście są i o dziwo są też ocieplane trochę, czego nie zauważyłam wcześniej i wydają się naprawdę, naprawdę wygodne i na stopie wyglądają jeszcze lepiej, także jestem mega zadowolona. W sumie, o ile dobrze liczę, skończę chyba z 4 parami butów, więc i tak sporo. Także naprawdę się cieszę, a za te 4 pary butów zapłaciłam mniej więcej niż łącznie jakieś 120-130 zł, także no okazja była naprawdę świetna. Ale tak, chciałam jeszcze dzisiaj otworzyć sporo tego kalendarza, bo zostało mi jeszcze 8 okienek, a jutro już jadę na święta do domu. Także planuję dzisiaj otworzyć jeszcze 4 i jutro jeszcze 4, żeby po prostu ten kalendarz w całości otworzyć, jeszcze przed świętami oczywiście. Więc tak, skończyłam na czwórce. Ja otworzyłam piątkę? Okej, o dziwo okazuje się, że ja jednak skończyłam na piątce. Byłam przekonana, że skończyłam na czwórce, ale jednak nie, jednak piątkę już otwarłam. Przechodzimy do szóstki.
Tadam! I mamy tutaj kołosz, odżywkę do mycia. To jest super, bo ja właśnie chciałam czegoś takiego spróbować, ze względu na to, że tak jak ja mówiłam, mam problem z przesuszoną skórą głowy i właśnie w takim przypadku zaleca się właśnie używanie takich kołoszy, czyli takich praktycznie, no właśnie jak sama nazwa mówi, odżywek po prostu do mycia. Wiem, że to jest nowy produkt w ofercie, nie wiem, czy on już jest do kupienia w pełnowymiarowym opakowaniu, czy jeszcze nie, ale z chęcią, z chęcią przetestuję. I idziemy do siódemki. Odżywka emolientowa. I to już jest produkt, który ja mam. Używam jej i <laughs> średnio za nią przepadam. Nie ze względu na to, że mam jakiś, nie wiem, problem z formułą czy coś. Po prostu moje włosy nie przepadają za zbyt dużą ilością emolientów i muszę uważać przy pielęgnacji, żeby po prostu, gdy używam tej odżywki, niczego innego takiego typowo emolientowego nie używać, bo moje włosy potem się tak zbijają i to nie wygląda ładnie. I idziemy do ósemki i ósemkę mamy tutaj z boku. Taki dość ciekawy kształt okienka. I domyślam się, co tu może być. Bo wydaje mi się, że będziemy mieć tu gumkę. Tak, mamy gumkę jedwabną. Ja mam już jedną gumkę jedwabną z Crystal Love. Kupiłam ją kiedyś na jakiejś promocji w Kontigo i bardzo ją lubię. To jest gumka, którą ja bardzo często wiążę włosy do spania, którą wiążę włosy, gdy robię coś, chodzę po mieszkaniu i w ogóle włosy się mniej odkształcają i tak włosów bardzo nie wyrywa jak inne gumki, więc jakby już samo to jest dla mnie ogromnym, ogromnym plusem. Ten jedwab jest jakby troszkę grubszy, zupełnie inny w odczuciu, ale skoro mówią, że jest jedwabna, to jakby nie mam podstaw, żeby temu nie wierzyć, więc tak na pewno się przyda. Dziewiątka jest tu i z racji tego, że dziewiątka to był dzień moich urodzin, a jutro będę miała zabiegany dzień i boję się, że nie będę miała tyle czasu, to otworzę dziewiątkę też teraz i zobaczymy, co tutaj takiego się znajduje. I w dziewiątce mamy odżywkę humektantową. Tej odżywki jeszcze nie testowałam, także też z chęcią przetestuję. Już mam i humektantową, i emolientową, i proteinową, <laughs> także mam wszystkie. Zostały mi już tylko 3 okienka. Je otworzę już jutro, a na dzisiaj się z Wami żegnam i widzimy się już jutro.
Hej, witam Was już kolejnego dnia, czyli już oficjalnie 23 grudnia. Mamy godzinę 13:31 i ja powinnam być już w galerii i kupować mój kalendarz, a jeszcze mnie tam nie ma i jestem w piżamie. Także idzie mi już świetnie od razu od samego początku. Jestem mega spóźniona, dlatego że, tak jak mówię, powinnam już być w galerii. Mój narzeczony od drugiej kończy pracę,
Prawdopodobnie jak będzie jechał, odbierze moje książki z biblioteki, bo zamówiłam jeszcze kolejne książki, dlatego że biblioteka jest nieczynna w tym okresie pomiędzy świętami i Sylwestrem, a wtedy planuję zacząć pisać, więc on odbierze je od razu po drodze i potem zgarnie mnie, także czasu mam bardzo, bardzo mało, ale za to widzicie tutaj moją walizkę, całkowicie już spakowaną praktycznie, także jestem z siebie mega dumna, bo jestem rzeczywiście w 98% spakowana. A tutaj leżą rzeczy, które albo muszę na siebie założyć, albo po prostu biorę jakoś pod rękę czy coś. Także tak, są też jeszcze oczywiście oprócz tej walizki dwie torby, które już są w przedpokoju gotowe do zabrania. Także <laughs> trochę tego jest, mimo że to tylko no, prawie że weekend, no plus jeszcze cały piątek. Ale chcę mieć po prostu kilka opcji do wyboru. Pewnie jeszcze później się do Was odezwę, jak już wrócę z tej galerii. Mam nadzieję, że będę miała jeszcze chociaż chwilę, żeby usiąść i nagrać. Dlatego, że jak przyjadę do domu, nie wiem, czy będę coś nagrywać dzisiaj, ale na pewno jeśli nie dzisiaj, to chociaż na chwilę jutro się do Was odezwę, żeby zakończyć cały ten vlogmas. Ale zanim to jeszcze nastąpi, to muszę otworzyć jeszcze trzy ostatnie okienka z tego kalendarza z Onlybio. I dziesiątka jest tutaj. Więc zobaczmy, co tutaj takiego jest. I mamy tutaj intensywną maskę proteinową. O, to super, bo tak jak mówiłam, ja bardzo lubię proteiny w kosmetykach właśnie do włosów. Moje włosy bardzo je lubią. Są potem takie wygładzone, po prostu super się układają. I to też jest nowy produkt. Nie wiem, czy on już jest dostępny w takim pełnowymiarowym opakowaniu, ale jestem mega, mega podekscytowana. Dobra, idźmy do jedenastki, która jest tutaj. I mamy tutaj też intensywną maskę, tyle że humektantową. Ja w ogóle uwielbiam maski do włosów, nie wiem czemu. O wiele bardziej wolę maski niż odżywki, mimo że zawsze używam i jednego, i drugiego, ale jakoś maski mnie bardziej <laughs> ekscytują, nie wiem czemu. Także to to. I ostatnie już okienko, 12 i domyślam się, co tu będzie, bo to będzie chyba pełnowymiarowy produkt. Mam uczucie, jakby ten kalendarz się miał zaraz cały rozwalić. Tam mamy tutaj wcierkę. Wcierkę pobudzającą i to jest właśnie pełnowymiarowy produkt, który jest w ofercie i nie mogę tego wyciągnąć. Tak to się prezentuje, ale super, bo sama ta wcierka kosztuje chyba ponad 20 zł. Plus mamy jeszcze gumkę jedwabną i jeszcze całą masę tych miniaturowych kosmetyków. Tak już wygląda pusty kalendarz. Nawet nie jestem w stanie tego unieść w dłoniach wszystkiego. O.
Plus jeszcze jest peeling enzymatyczny, którego tutaj nie mam, już jest w łazience. Także naprawdę za tę cenę, no tak jak mówię, nic dziwnego, że te kalendarze wyprzedały się ekspresowo. Jak na razie to by było chyba na tyle. Ja lecę się przebrać ponownie w mój świąteczny sweter, bo po prostu chcę wykorzystać każdy możliwy moment, aby ubrać ten świąteczny sweter, no bo wiadomo, potem już nie będę go nosić przez resztę roku. I lecę do tej galerii, bo mam już 13:39, także czasu mam bardzo mało. Ja się z Wami żegnam i widzimy się później. Okej, więc ja już wróciłam, udało mi się kupić w końcu ten kalendarz, zdecydowałam się, mam nadzieję, że nie pożałuję. Mam w ogóle na sobie standardowo mój łańcuszek z Berries&Co i też łańcuszek od Ani Kruk, który dostałam na urodziny. Więc tak to wszystko wygląda, tak wygląda też choinka, którą już zresztą widzieliście, więc ja lecę, ruszamy w drogę i do zobaczenia później lub dopiero jutro. Hej, mamy już Wigilię, mamy godzinę koło 15 chyba, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie, jest za 5 trzecia. Ja właśnie ubrałam tutaj moją choineczkę w pokoju. I tak, to jest taka choinka, która po prostu tutaj stoi bardziej tak symbolicznie i nie przywiązuje aż tak do niej dużej wagi, no bo dużą choinkę mamy w drugim pokoju. Więc tak, ja muszę jeszcze umyć włosy i ogarnąć się do kolacji. Miałam edytować vlogmas z tego tygodnia, gdy byłam chora i go dzisiaj wstawić, ale nie zdążę. Poza tym wydaje mi się, że i tak w taki dzień mało kto siedzi i ogląda vlogmasy. Więc tak, no nie planowałam wstawiać tych vlogmasów tak późno, ale nie mam raczej innego wyjścia. Hej, chciałam skorzystać z tego, że mam chwilę zaraz po kolacji wigilijnej. Zaraz jadę na chwilę do mojego narzeczonego, a potem od razu na pasterkę. Także to jest idealny moment na oficjalne zakończenie tegorocznych vlogmasów. Przy okazji mały przerywnik, standardowo u mnie w pokoju wisi ta kurtyna świetlna i tak, na toaletce mamy też kokardy, a ja jestem w sukience z Zary, którą kupiłam na wyprzedaży. Jest przepiękna. Tutaj jest taka luźniejsza, jest obcisła właśnie w talii i w pasie i tu się tak
Rozjeżdża, tu jest koszulka, którą suszyłam włosy, więc tu nie ma nic ciekawego. I miałam w ogóle prostować włosy albo je kręcić na szczotkę, ale wyschły tak ładnie same, że nie będę już nic z nimi robić. Nałożę jeszcze którąś z czerwonych pomadek, standardowo jak to w święta. I tak, i będę lecieć i świętować.
Nie pokazałam Wam jeszcze w ogóle moich paznokci, które nie chcą mi się wyostrzyć w kamerze. O, mam naklejki wodne z Neonail, tutaj jeszcze mam na kciuku napis Merry Christmas i śnieżynkę. Tutaj mamy choineczkę i bombkę i brokatowe lakiery, ten jest z Neonail, ten jest z Semilaka.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję, że byliście ze mną przez cały ten grudzień z różnymi przerwami i opóźnieniami po drodze, jak to u mnie zwykle bywa. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia przede wszystkim, odpoczynku w najbliższym czasie, bo wiem, że zobaczycie to później, nie w święta. I dużo, dużo pomyślności i spełnienia wszystkich Waszych planów i masy sukcesów w nowym roku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnych filmikach. Pa!